Robimy próbę po remoncie kosiarki rotacyjnej. Zobaczymy, jak będzie ona chodzić, czy nie będzie wycieków. Trochę bałagan się zrobił przez to wszystko, ale to nic, sprzątamy. Teraz gdzie jest wałek? Tu jest. Jest wałek. No dobra, wszystko mamy pozakładane. Rozłożona kosiarka, wałek założony. Tak założone, idziemy odpalać WOM. No i chwila prawdy. Chyba nożyki stukają o talerz ślizgowy. Ogólnie poopuszczałem trochę kosiarkę rotacyjną na kołach oporowych, wyjmowałem adaptery. I pewnie, że czuję, że nożyk wali o talerz ślizgowy.
Przy wyższych obrotach tego nie ma w ogóle nawet. Na razie tutaj takie przewleczki są prowizoryczne. Po malowaniu dopiero założę je takie, jakie powinny być. Tutaj spawałem kawałek tulejki, bo te plastikowe ciągle się wyrabiały. No i mechanicznie kosiarka jest w porządku. Tylko teraz będziemy czekać do wiosny. Wtedy ją wymalujemy podkładem, później pójdzie farba i pójdą nowe osłony. Są zakupione tutaj. Plus nowe śruby. Wtedy będzie cacy.